Serdecznie chciałam pokazać Wam roślinki w moim ogrodzie, które ucierpiały po ostatnich mrozach. Zacznijmy może od hortensji bukietowej. Ona nie ucierpiała bardzo mocno, tylko listki jej tam przymarzły, ale ładnie odbije i jeszcze zakwitnie. Ale już hortensje ogrodowe, no to faktycznie zmarzły całkowicie te suche badyle. Wszystkie pójdą do wycięcia, bo tu już nic nie zakwitnie w tym roku. A szkoda, bo piękn-, piękna jest, piękne ma kwiaty. Budleje. Tu jest jedna budleja, tam jest druga. One też odbiją i będą kwitły, ale dużo listków zmarzło. Tu mamy dużą hortensję, która też ma piękne kwiaty, też dużo było zielonego, ale niestety cała zmarzła i też trzeba będzie te wszystkie badyle wyciąć, bo raczej z nich już nie będzie nic w tym roku. Funkie, te, które szybciej wystartowały, też bardzo poprzymarzały. Tu jest też hortensja taka mniejsza, też do wycięcia te badyle. Tutaj funkia, ta w miarę, ale też pomarzły listki. Mamy następną hortensję Vanilla Vice. Yy, też tylko listki, ale będzie kwitła, bo to kwiaty zawiązują się na pędach yy, nowych, więc zakwitnie. Szkoda mi hibiskusów, bo wszystkie listki są zmarznięte i w ogóle w tym roku raczej to nie zakwitnie. Mam nadzieję, że odbije i będzie żyć. Ten akurat jest trzykolorowy, no ale wszystko jest zmarznięte. Krzewuszki, im się nic nie stało, będą kwitły. Tutaj lilie. Szkoda lilii, bo te co pierwsze wyszły, to jest akurat sadzona tego, tej wiosny, więc te, te, tym się nic nie stało. Tu takie poprzypalane listki. Tu też lilia zmarznięta. Róże. Róże nie tak mocno, ale też troszeczkę dostały. Uch. Klony. Klony całe zmarznięte. No na pewno odbiją, ale szkoda, tak pięknie wypuściły listki. Tutaj następny klon.
który cały zmarzł. Tawułki też chciała, tu już pozawiązywane były też kwiaty. Niestety to zmarzło. Rododendrony. Ogólnie ten rododendron e, trochę przemarzł przez zimę i wszystkie młode listki są zmarznięte, więc tu już kwiatków nie będzie. Ale mam nadzieję, że jeszcze e, powypuszcza, za chwilę będzie kwitł. Pąki kwiatowe nie zmarzły. I tu funkia, też zmarznięta. Ta azalia, no ta może gdzieś tam coś zakwitnie, ale listki też pomarznięte. Tu mamy następną azalię. No, sypią się już te kwiatki, także tu też przemarzło. Żabki sobie tutaj ładnie kumkają. Następny hibiskus, który jest cały zmarznięty. Nie wiem, czy to widać, ale wszystkie listki są zmarznięte. Piwonie na szczęście opadły, ale podniosły się. Tutaj o, ta coś w tym roku w ogóle nie wypuściła kwiatów. Nie wiem, będę musiała chyba ją przesadzić. E, wcześniejsze lata kwitła, a w tym roku ani jednego kwiatu. Tu lil-, lilie też trochę przymrożone, nie wiem, czy one zakwitną. <laughs> Ta na pewno nie zakwitnie, bo już jest cała przemrożona. Tawułki, ale odbije i będą kwitły jeszcze. Tej azali też mi szkoda, bo tu już miała kwiaty. Pięknie by kwitła. Wszystko zmarznięte, liście popalone. Tu ścisandra. To taki krzew, yy, które owoce są fajne na herbatkę, na zdrowie. Są. <clears throat> I róża też przymarznięta. Następna hortensja. Wszystkie badyle do wycięcia. Mam nadzieję, że tam ona odbije. To jest niebieska, piękna. Bezik, temu nic się nie stało. Pięknie będzie kwitł. A tu mamy następną azalię, która w większości zmarznięta. Gdzieś tam gdzieś jakiś kwiatek zakwitnie. Tu coś się też, parę kwiatków będzie, ale Nie wiem, czy zakwitnie. Następna hortensja. Tu też hortensja bukietowa. Ta azalijka też nie przymarzła. Różyczki. Niektóre pąki kwiatowe nie zmarzły, także ona jeszcze będzie kwitła. Złotokap, mam nadzieję, że, że kwiaty nie zmarzły, że ładnie zakwitnie. Tu pęcherznica, tej też się nic nie, nie, nie stało. Tu rododendron będzie kwiten, jeszcze nie wypuszczał młodych, więc będzie dobrze. Tam mam hortensję w tym roku posadzoną yy, ogrodową taką, yy, nie, przepraszam, to jest yy, anabelka taka różowa, ale nie zmarzła, udało się, ja jeszcze zdążyłam ją później okryć, więc ta różyczka też, tu jest wszystko ok. Tu mamy oczko. W oczku też yy, zmarzło parę roślinek. Tutaj czermień, czermień błotna. O, tu żabka. To jest babka żabieniec, ale też odbiją. Także wszystko w tym roku szybciej ruszyło, chyba o miesiąc. Tak patrząc na zdjęcia zeszłego roku, to rośliny były dużo mniejsze. Tu róża. Głóg nie, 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 nie zmarzł. Ja się bardzo cieszę, bo pięknie kwitnie. Będzie ładnie kwitł. Ale tu mamy żylistek calusieńki, zmarznięty. On już w tym roku nie zakwitnie. No cóż. Tutaj mam też kalinę, którą w ogóle nie okryłam na zimę i ona mi zmarzła, zaczęła wypuszczać nowe i te nowe też przymarzły. No to już mam nauczkę, że muszę ją okrywać na zimę, tą kalinę. Tak jak mówiłam, piwonie dały radę. Tu też mam hortensję Anabelkę, która też y, przymarzła. W ogóle to ją stąd przesadzę, bo jednak to miejsce chyba tu nie za bardzo będzie jej pasować, ją stąd zabiorę. No to tak funkie poprzymarzały. Tej mi też szkoda, taka piękna funkia i też zmarzła. A tu pięknotki też przymarzły, całe liście są. Znaczy, tu na dole trochę liści zielonych jest, więc ona, ona odżyje. Tu jest druga. Też powinna odbije. Ale kwiatów to już chyba raczej w tym roku nie będzie. Tu porzeczka nic nie jest. Tam winogron. Winogron to niestety zmarzł cały.
Tu wszystko zmarznięte, ale zaczął już wypuszczać. Może owoców dużo nie będzie. Ten, ten bardzo zmarzł. Wszystko. Wiśnie. Widzę, że mocno nie dostały. Trochę wisienek będzie. Chociaż no to się okaże jeszcze za parę dni. A jednak.